Witajcie, szanowni państwo. Konflikt między rządem Donalda Tuska a prezydentem Karolem Nawrockim stopniowo przeradza się w jedną z najbardziej złożonych i najostrzejszych konfrontacji w historii polskiego systemu parlamentarno-prezydenckiego. Karol Nawrocki, jak żaden inny polityk piastujący ten sam urząd, stawia się Donaldowi Tuskowi, a rząd stoi w obliczu narastającej krytyki dotyczącej zadłużenia, stanu kluczowych sektorów i jakości procesu legislacyjnego. A prezydent z kolei coraz częściej korzysta z pełni swoich uprawnień, interpretując ich zakres szerzej niż czynili to jego poprzednicy. W dodatku już teraz zapowiada, że wybory mogą odbyć się znacznie wcześniej, niż wszyscy się spodziewają.
Nie, ja nie mam wrażenia, że pan premier Donald Tusk jest w, w ofensywie. Moja rola też jako prezydenta Polski właściwie nie odnosi się do tego, aby śledzić kolejne sondaże. Zażartuję, jakbyśmy śledzili sondaże, panie redaktorze, to pewnie nie siedziałbym dzisiaj przed państwem jako prezydent Polski, ale pan redaktor pyta, co mo- możemy zrobić, czy co mogą zrobić Polacy, to w istocie ocenić rządy za dwa lata, bądź szybciej.
No tak, bądź szybciej właśnie, czyli dopuszcza pan myśl, że będą szybciej wybory parlamentarne.
Każdą możliwość dopuszczam, panie redaktorze, drodzy państwo. Widzimy, jak dynamiczna jest sytuacja polityczna i podczas gdy w tych fundamentalnych zakresach musimy oczywiście przede wszystkim dbać o bezpieczeństwo Polaków, ale musimy także dbać o komfort życia Polaków. A z tego, co mówimy, i to nie jest wyłącznie nasza diagnoza, to jest obiektywna diagnoza sytuacji wokół służby zdrowia czy finansów publicznych, że rząd nie radzi sobie z rządzeniem.
Najpoważniejszy zarzut wobec rządu dotyczy sytuacji finansów publicznych. Od wielu lat budżet państwa jest tworzony z deficytem. Jednak to, co krytycy wskazują jako problem, to skala przyrostu długu oraz brak jasnej strategii jego ograniczania. Argument, że w przyszłym roku państwo miałoby zwiększać zadłużenie w sposób określany przez niektóre środowiska jako zagrażający konstytucyjnym progom, rzeczywiście wymaga spokojnej, profesjonalnej debaty. Zadłużenie nie jest samo w sobie patologią, jednak patologią jest to, że rząd nie radzi sobie w kluczowych sektorach. Prezydent Karol Nawrocki zresztą nie zostawił na Donaldzie Tusku i jego ludziach suchej nitki w tej samej rozmowie.
Mamy wielki kryzys w służbie zdrowia, zadłużenie państwa, praca nad budżetem, który w przyszłym roku będzie wyglądał nie lepiej niż tegoroczny budżet. Widzimy, że rząd po prostu nie radzi sobie z rządzeniem. Trudno się temu dziwić, panie redaktorze, bowiem minister finansów, który ma odpowiadać za finanse publiczne, jasno deklaruje, że jego celem trwania w polityce jest zemsta. No, musimy zwrócić też uwagę na to, że żyliśmy przez długi czas pewnym spektaklem politycznym wokół ścigania byłego ministra sprawiedliwości, podczas gdy dochodzi do aktów sabotażu w Polsce. To są rzeczy niepokojące i pokazują dysfunkcjonalność obecnego rządu.
W tle pozostają kwestie, które uderzają w codzienne życie Polaków. Trudna sytuacja rolnictwa, kulejąca ochrona zdrowia czy napięcia na rynku energii. Rolnicy od miesięcy podnoszą alarm w związku z brakiem stabilnych instrumentów wsparcia i chaotyczną reakcją na kryzysy rynkowe. W służbie zdrowia, mimo deklaracji zmian, nadal brakuje realnych efektów odczuwalnych przez pacjentów. Krytyka rządu w tych obszarach wynika nie tyle z emocji politycznych, ile z chaosu doświadczanego przez obywateli na własnej skórze, dla których sytuacja nie poprawia się w oczekiwanym tempie. Rząd odpowiada, że trudno naprawić i dla nich to argument, by nie robić nic, tylko atakować PiS. W tym kontekście warto przeanalizować działania prezydenta Karola Nawrockiego, który wyraźnie stosuje strategię konsekwentnego wykorzystywania konstytucyjnych kompetencji. Jednym z najważniejszych obszarów, w których prezydent od początku kadencji działa w sposób zdecydowany, jest proces nominacji sędziowskich. Drugim znaczącym obszarem jest kontrola jakości ustaw kierowanych do Pałacu Prezydenckiego. W ostatnich miesiącach Nawrocki wielokrotnie odrzucał lub opóźniał wejście w życie złych projektów, które w jego ocenie nie spełniały minimalnych standardów konstytucyjnych albo były obudowane przepisami szkodliwymi. Głośnym przykładem była ustawa dotycząca ochrony odbiorców energii elektrycznej. Według prezydenta zbyt duża część dokumentu dotyczyła zasad lokalizacji elektrowni wiatrowych, co jego zdaniem osłabiało przejrzystość i jednoznaczność ustawy. Tego typu decyzje wpisują się w model prezydentury, która traktuje proces legislacyjny z dużą rezerwą i gotowością do wprowadzania korekt, gdy wymaga tego dobro Polaków. Innym przypadkiem była odmowa podpisania ustaw, które według kancelarii prezydenta mogły naruszać zasady ochrony praw obywatelskich lub ingerować w niezależność poszczególnych instytucji. Choć rząd oraz jego zwolennicy oskarżają prezydenta o obstrukcję, to część środowisk prawniczych przyznaje, że niektóre projekty były przygotowane w sposób pośpieszny i zbyt szeroki, co mogło prowadzić do niezamierzonych konsekwencji. To doskonały przykład, dlaczego ten rząd nie działa. Nie dość, że prawie nic nie robi, to jeszcze często wypuszcza wydmuszki, które mogą narobić więcej szkody niż pożytku. Nawrocki, korzystając z prawa do weta lub kierowania ustaw do Trybunału Konstytucyjnego, wymuszał ich ponowne dopracowanie. Największe napięcie polityczne dotyczy jednak ustawy budżetowej, która stanowi jedyny przypadek, w którym prezydent nie może skorzystać z klasycznego weta. Jeśli ma wątpliwości, może skierować ustawę do Trybunału Konstytucyjnego przed jej podpisaniem. Jest to mechanizm legalny, ale nigdy dotąd niewykorzystany w najdalej idącej formie, czyli w kontekście możliwego stwierdzenia niekonstytucyjności całej ustawy.
To właśnie możliwość takiego scenariusza sprawia, że część komentatorów interpretuje wypowiedzi prezydenta jako sygnalizowanie gotowości do skorzystania z artykułu dwieście dwudziestego piątego Konstytucji, który pozwala skrócić kadencję Sejmu, jeśli budżet nie zostanie uchwalony w terminie. Z wypowiedzi prezydenta wynika, że dzięki tej furtce rząd Donalda Tuska upadnie przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. E, Karol Nawrocki coraz częściej wyraźnie podkreśla możliwość wcześniejszych wyborów jako efektu działań rządu, nie zaś swoich intencji. Powodem do takiego rozwiązania byłoby zignorowanie zasad konstytucyjnych przez większość sejmową, w szczególności w zakresie zadłużenia państwa oraz organizacji finansowania poszczególnych instytucji, dzięki czemu prezydent obali rząd. Donald Tusk już zresztą panikuje i zaczyna obrażać prezydenta na konferencjach prasowych.
Ja nie mam żadnych wątpliwości, że niestety po pierwszego czerwca kolejny prezydent, i to będzie już trzecia kadencja prezydencka, postanawia igrać z konstytucją, interpretować ją w sposób niewłaściwy, naruszać ducha i literę konstytucji. I to nie tylko w tym przypadku. To jest, to jest no bardzo niepokojące. I to będzie oznaczało niestety w tej sprawie bardzo twardą konfrontację z tymi, którzy chcą pilnować porządku konstytucyjnego. Moim zadaniem jako premiera jest także pilnowanie porządku konstytucyjnego i tutaj nie cofnę się ani o milimetr. Mowy nie ma. Natomiast bardzo źle się dzieje, że prezydent Nawrocki postanowił rozpocząć swoją prezydenturę od no, takich samych gier i, i, i podstępów jak jego poprzednik, czyli wykorzystywaniu konstytucji, niejasnych zapisów, nie do końca precyzyjnych interpretacji, de facto przeciwko konstytucji i przeciwko dobrze rozumianej praworządności. Nie jestem zaskoczony, ale jest mi przykro, że kolejny raz będziemy mieli prezydenta, który nie czuje się strażnikiem konstytucji, tylko jej gwałcicielem.
Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. A jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem lub zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.